Mordeczki, z tej strony Mr. Freddy 102, a ze mną jest...
Purple Freddy!
I dzisiaj zagramy sobie... I dzisiaj u niego zagramy Five Nights at Freddy's 2, piąta, znaczy szósta noc.
Szósta, nie poniżaj mnie.
Przecież to powiedziałem. Idioto w PW.
Graj.
Siedź cicho, fun guy. Control. Łobyśmy mieli kłopoty teraz z papetem. Czy wy to widzicie?
No. Ja wszystko widzę. O 12 ci baloniarz przyjdzie.
Ale ja nie wyraźnie.
Marionetka ci już przyszła. Ej, już po tobie, marionetka.
No jeszcze!
Widzicie, marionetka jest śmieszniejsza, niż wam się wydaje.
No ale...
Dodać jeszcze głos pierogi.
Dobra.
Nie rób mi zdjęć.
Jak na razie przegraliśmy.
On nagrywa moją kamerą, tylko że się zalogował na swoje konto, więc... Jak ten film będzie
Siedź cicho!
u mnie, to znaczy, że sorry. Wyślę go Mr. Freddy'emu.
Okej, sorki za to. Musiałem sobie pójść po popcorna. Jemy. Przyjaciel Mr. Freddy... Mój przyjaciel i przyjaciel Purple Freddy'ego dał nam teraz popcorn. Wcześniej jeszcze przed nagrywaniem. Więc...
Mam nadzieję, że wam się spodobała moja figurka Golden Freddy'ego.
Ale... Jeśli podobał wam się ten film, możecie zasubskrybować kanał Purple Freddy'ego albo być na bieżąco.
Jak Marcel dostanie jumpscare'a, to ja zaczynam.
Mr. Freddy 102!
Ale co, tak mówiłeś na moim filmie, któremu nagrywanie wywaliło.
Sami słyszeliście głos dziecka?
A, on już jest w twojej wentylacji tylko.
Ale baloniarz właśnie o 12 przychodzi. Sorry, że się odzywam na filmie Mr. Freddy'ego.
Spoko.
No.
Ale masz prawo.
No ty też masz prawo. Ty byś nie miał prawa na mój ulubiony kolega by nie miał prawa na...
A że twój ulubiony kolega youtuber.
No właśnie.
Teraz już pewnie mi wyskoczył Wither Chica, więc nie musicie się niczym martwić. Mówiłem.
Ko, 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 ko.
Ona ma właśnie głupiego jumpscare'a.
Jednym palcem.
Więc... Czekajcie chwilę. Witamy po przerwie. Niestety zmieniłem grę, bo teraz normalnie gramy w Five Nights at Candy's 1.
Zmienił grę, bo tamtego wkurzyłeś.
Tak mnie wkurzyła, dlatego właśnie nie chciałem, żebyście też tam nie byli na bieżąco. Trochę tam się pokłóciłem z tą grą, więc ją wyłączyłem i gramy teraz w Candies 1.
Wiecie, jak to montaż robi?
Sami dobrze o tym wiecie.
<laughs> Jak to robi montaż?
O 5 AM, kiedy jeszcze nie nagrałem filmu przed nagrywaniem, o 5 obrócił się do mnie Blank. Choć on atakuje tylko o trzeciej nocy.
Właśnie, to jest chyba easter egg. Trzeba klikać na nosy robotów, bo ty klikałeś.
No pewnie. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak wygląda jumpscare Blanka, wejdźcie na kanał Ultima. I Ultima. On pokaże wam wszystkie jumpscary. Normalnie.
No.
Wpiszcie kanał, wpiszcie Ultim i wpiszcie FNAC 1, 3 jumpscary.
A nie, Lulitm, Lulitm. Czy jak to?
I Ultim. I Ultim. Purple Freddy.
Aha.
I Ultim. Dobrze, na razie nie musimy patrzeć na kamery. Tylko tak prawo, lewo, prawo, lewo.
A jak mogę do ciebie mówić?
Po nazwie youtubera. Mr. Freddy 102.
A wiesz, jak ty możesz na mnie mówić? Purpurowy.
Dobra, panie Purpurowy, a ty do mnie mów pan Freddy 102 jednak. Jak widzimy, Chester jeszcze się nie wyłonił, więc mamy sporo czasu. Wszystkie animatrony stoją na miejscu, ale jeśli się im kliknie na nosy...
A ja jestem... Jak coś, to ja Jak coś, to ja jestem Purple Freddy 097.pl. Za 90 dni zmienię nazwę, bo będę mógł wtedy, bo teraz nie mogę. No.
I jak widzicie, mamy teraz tutaj Chestera, który nam uciekł na kamerę ósmą, ale Kindy na razie, no, jakby nam słodko powiedzieć, No, nie wiem, jakby to tutaj powiedzieć akurat, ale widzimy, że Candy nam uciekł, ale Kindy przybywa z odsieczą Candy'emu.
Zostaw. Zaraz ci oczy znikną. No naciśnij. Czemu nie możesz zamknąć drzwi? Ej, podruba. Gra się zacięła.
Często i rozwalił.
A weź się obróć.
Nie, bo mi wyskoczył i zrobię jumpscare'a.
Zaraz ci Kindy do tyłu przyjdzie. Ej, no!
Wojna na wzrok! No i masz. 3, 2, 1. A nie mówiłem. Za chwilę wracamy po przerwie. Witam po przerwie, w tamtej grze też się niestety trochę wnerwiłem, więc teraz gramy Five Golden Nights at Freddy's 2.
To jest moja gra. Ja ją wynalazłem pierwszy. Tak, ty wiesz, ile lat tą grę widziałem na YouTubie? Jak miałem 5 lat?
Za chwilę.
Może nawet 4. Ta gra jest trudna. Prawda?
Mhm.
A jak przyjdzie do ciebie to i Freddy, to nie zakładaj.
Maska Bonniego, czyli litera W.
Nie, to nie zakładaj maski, niech ludzie zobaczą, jaką ma śmieszną minę, jak on założy to.
Wszyscy wiedzą, jakiego Toy Bonnie ma jumpscare'a, bo wszyscy...
To jest Toy Freddy.
No co mówię przecież. Wszyscy widzą Toy Freddy.
Powiedziałeś Toy Bonnie. No to zobaczysz na filmie. Jak to nagrasz.
Dobrze, zdążyliśmy zablokować JJ-a. Teraz kto do nas idzie? A raczej koło nas? Nikt. Trudno. Tego animatrona strata. Chyba widzę, kto do nas idzie. O, dwa animatrony naraz. Toy Bonnie i Toy Freddy. Musimy szybko zablokować wentylację. Jest dobrze.
Ej, beka będzie z tego. Ludzie będą mieli bekę.
Więc na razie mamy już trzecią AM. Nikt nam na razie nie wyskakuje, więc jest bardzo dobrze. I na razie widzimy, że chyba JJ próbuje nas pokierować.
Skąd wiesz, że to JJ?
Nieraz w to grałem.
Mówiłeś, że ta gra jest słaba.
Odwołuję wszystko, co mówiłem.
Tak samo z Minecraftem.
Z Minecraftem nic nie mówiłem.
Mówię, że cię przynudza.
Trochę.
Jak Kacper grał.
O, widzimy, że ktoś do nas idzie. Toy Bonnie, tam widzimy Springtrapa w śmiesznej wersji, tam marionetka, tutaj Toy Freddy'ego, jak do nas się powoli zbliża. Wszystko jest już w porządku.
Na marionetkę mówimy puppet, bo marionetka to są różne marionetki, nie tylko ta. Zostanie oryginalna nazwa to puppet.
Prawda.
Oryginalna.
Prawda wszelka i nieugięta.
Naciśnij na cupcake'a nosek.
Niestety Cupcake nie ma noska.
Skąd wiesz? Może?
No i szósta AM. Jest tak samo jak w pierwszej i drugiej części i do tego trzeciej części FNAFa.
To jest pierwsza noc?
To była pierwsza noc. Bardzo szybko coś nam się zakończyło, nie wiem czemu.
No bo to jest jak FNAF 1 sam.
Ale teraz mamy minigierkę Give Cake to Child. Trochę dziwna minigierka.
Poznaję te minigierki.
Trochę dziwna ta minigierka jak na...
Tu trzeba było dzieckiem uciekać przed Purple Guyem, wiesz? Tu trzeba było też dzieckiem przed Purple Guyem uciekać, poznaję to.
Tutaj trochę taka dziwna minigierka. Mamy teraz noc drugą. Pewnie po drugiej nocy będziemy musieli w minigierce uciekać przed dzieciakiem przed Purple Guyem jak Eleven w swoim pierwszym, czy tam drugim odcinku. Lub Blay Foxa, jak uciekał. Widzieliśmy właśnie Blay Foxa, jak w to grał, ale jeśli nikt go nie zna...
Nie mów fajnych youtuberek, bo to mogą być prawa autorskie.
Dobra, strażnik jest już uciszony. Widzimy, że ktoś się do nas powoli chce zbliżyć, ale nie możemy się dowiedzieć, kto to jest. Może to jest...
Ej, Freddy idzie.
Dobra, znikaj. Pierdzisz i znikasz! Toy Bonnie, pierdzisz i znikasz, kurde!
Czemu znowu powiedziałeś tej Bonnie?
Znaczy Toy Freddy, ciągle mi się myli z tym Toy Bonnie. Dobra, ale dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się filmik spodobał, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, i jeszcze raz komentujcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!